Cześć, witajcie. Szybka wzmianka, <laughs> nic się nowego nie dzieje. Dzisiaj będę dokończał ogrodzenie, siatkę, którą zostawiłem tutaj zresztą na działce, a folia się rozdarła i widać ją na wierzchu. Dlatego dzisiaj tylko to, bo dzisiaj przyjechałem z rodzinką na taką po prostu sobotnią, leniwą przeposiadankę. Jest namiocik, są leżaczki, będzie jakieś ognisko. No i coś tam się, tyle co dam radę, to porobię, podziałam, żeby coś na tej działeczce znowu ruszyło, żeby się przygotować, bo na jesieni to ja chcę tutaj coś, kurde, zacząć już porządnego robić, stawiać. A w ogóle zaraz dzisiaj jeszcze, aha, dzisiaj jeszcze jedna rzecz, muszę wytyczyć miejsce i starać się już, będę przygotowywał miejsce pod garaż blaszany, który będę stawiał, nie na zgłoszenie. Nie, ostatnio się dowiedziałem, słuchajcie, właśnie w poprzednim odcinku, jak wam wspomniałem, byliśmy w mojej pracy, byłem u pana Jacka z House Smart i właśnie on powiedział, że garaż blaszany na płytach chodnikowych, niezwiązane to z gruntem, nie pod fundamentem żadnym, więc jako mała architektura. I tak też właśnie postawię garaż blaszany, nie będę go zgłaszał. A co tam? Skoro tak można, to można. Namiocik, dreweczko na dzisiejsze ognisko, moja rodzinka, żona i jej siostra. Takie oto słoneczko tu, patrzcie, południowa strona, słońce, a tu mam fajny taki cień. Cóż za wspaniałe uczucie, pierwsze ognisko na własnej działce. Ups, to niecenzuralne, to zabluruję tam gołe dziewczyny. A ja sobie smażę kiełbaskę, prowizoryczne miejsce ogniskowe. Jak już jest ognisko na działce, to już jest, to jest taki, to jest centrum, to jest ognisko domowe, można by rzec. Więc zaraz będę wcinał. Dzisiaj bardzo krótki, ale intensywny dzień spędzony na działce. Dzisiaj Ninka miała okazję już się pobawić i posiedzieć troszeczkę w namiocie, więc było bardzo fajnie. Pierwszy taki świętowany. Pierwsze świętowanie na działce, po prostu takie o celebrowanie. To jest lokowanie oczywiście produktu. Dostałem za to nic. Chcesz się zobaczyć?
Tak.
Mhm. Kawka?
Tak.
Tak, kawka. Ninko, zgadzasz się pokazać swój wizerunek na filmie u tatusia na kanale?
Zapiłaś? Tak.
No to najważniejsze, że jest zgoda. I cóż, pakujemy się i spadamy. Pokażę jeszcze, dokończyłem Rozłożyłem siatkę jeszcze do końca tam, gdzie były słupki, więc pokażę zaraz. Tyle się udało. Tam siateczki do końca dociągnąć. Furtka. Tu będzie jakiś kawałek siatki, wstawka jakaś. Z tego co zostanie. Brama musi być obszerna. No i to co już było. Taki rzut ogólny. Tadam, tadam. A tam będzie stał dom. Lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie.